Tu na śniegu baby konik. Baby konik. Baby konik. Zobacz, jak jest konik, baby konik. Taki mały baby konik. Ale rośnie nam przed oczami baby konik. Baby konik. Dziwna świnia. Ma tylko trzy nogi baby konik. Baby konik. Dziwna konik. Dziwna świnia, baby konik, baby konik. Baby konik już jest duży. Wow! Baby konik. Baby konik. Stoi tu na śniegu baby konik. Baby konik. Baby konik. Zobacz, jak jest konik, baby konik. Taki mały baby konik. Ale rośnie nam przed oczami baby konik. Baby konik. Dziwna świnia. Ma tylko trzy nogi baby konik. Baby konik. Dziwna konik. <laughs> Dziwna świnia, baby konik, baby konik. Baby konik już jest duży. Wow! Baby konik.